Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś mam przyjemność zaprezentować Państwu najnowszy produkt naszej firmy Lightwave Systems. Polska produkcja, system do czyszczenia laserowego Lightwave Systems trzysta G. To urządzenie jest absolutnie nowym rozwiązaniem w branży. Jest bardzo kompaktowe, przystosowane do przenoszenia przy użyciu żurawia, do pracy na rusztowaniach i przede wszystkim do zadań specjalnych. Lightwave Systems to kompaktowy, nowoczesny, zasilany napięciem dwieście trzydzieści woltów, miniaturowy system do usuwania powłok różnego rodzaju. Zastosowania są praktycznie nieograniczone. Możecie Państwo korzystać z niego podczas czyszczenia kominków, elewacji, usuwania rdzy, lakierów oraz do odtłuszczania powłok przed procesami malarskimi. Co interesujące, urządzenie występuje w kilku wariantach. W zależności od tego, czy będziecie Państwo czyścić rdzę, formy wtryskowe, lakiery, w zależności od tego, jaki ma być rezultat powierzchni po obróbce laserowej, występuje on w różnych wariantach. Pierwszy wariant trzysta G jest to urządzenie, które będzie zachowywać się bardzo podobnie do systemów piaskowania, pozostawiać powłokę o pewnym gradiencie. Natomiast system trzysta F, Lightwave trzysta F, będzie pozostawiał praktycznie prawie że nietkniętą powłokę aluminiową. Kiedy wybierzecie Państwo wersję, która będzie nazywała się Lightwave trzysta T H, efekt czyszczenia powierzchni będzie umiarkowany pośrodku pomiędzy tymi dwoma rozwiązaniami, czyli powierzchnia będzie nieznacznie naruszona, odtłuszczona. Chciałem Państwu teraz zaprezentować, jak to urządzenie wygląda, jakie posiada funkcjonalności. Konstrukcja systemu jezdnego jest niezwykle precyzyjna. Wystarczy jeden palec, aby przesunąć całe urządzenie, które wszak waży niemało, ponieważ jest to urządzenie dużej mocy. Dodatkowo macie Państwo do dyspozycji cztery punkty mocujące i ponieważ wewnątrz jest wyspawana specjalna klatka, która utrzymuje całe urządzenie, podobnie jak samochody są skonstruowane na ramie, tutaj mamy też taką ramę, możemy korzystać z urządzeń dźwigowych, podnośników i zahaczając za te tutaj elementy podnosić to urządzenie bez problemu w dowolne miejsce. Może być to rusztowanie. O, i co ciekawe, na przykład system jest wyposażony w różnego rodzaju uchwyty. Możemy przenosić to urządzenie korzystając z uchwytów bocznych, które składają się odpowiednio, aby zredukować wymiar tego urządzenia, ponieważ jak Państwo wiecie, korzystając z urządzeń podczas pracy na rusztowaniu, bardzo ważna jest ich szerokość. Tutaj jest to bardzo dobrze dopasowane i naprawdę korzystanie z urządzenia w ograniczonych przestrzeniach jest bardzo wydajne.
Jak Państwo wiecie, praca na rusztowaniu wymaga ograniczonej szerokości urządzenia, ale dzięki składanym automatycznym uchwytom możemy korzystać z mniejszego urządzenia i spokojnie, bez problemu sobie funkcjonować. Tutaj z przodu oraz z tyłu, co za chwilę zaprezentuję, również znajdują się uchwyty, również one są składane, czyli w zależności od tego, w jaki sposób operujemy, możemy spokojnie w dwie osoby przesuwać to urządzenie, przenosić z miejsca na miejsce. Naprawdę jest to bardzo komfortowe i jeszcze raz pokażę, przesuwanie urządzenia jest naprawdę przyjemnością. Jeśli chodzi o panel sterujący, jest dość prosty. Później pokażę Państwu, jak on funkcjonuje. System wyposażony jest w dodatkowe doświetlenie operatora. Może on zadecydować o tym, że przy pistolecie usuwającym materiały może sobie doświetlić w dowolny sposób pole pracy. Załączenie, kontrolka zasilania i oczywiście stop awaryjny, abyśmy mogli spełnić warunki bezpieczeństwa. I co moim zdaniem fenomenalne, to fajna, kompaktowa obudowa wyposażona w przemysłowej klasy rozwiązania, jeśli chodzi o zabezpieczenie urządzenia. Praktycznie wszystkie elementy obudowy są produkcji niemieckiej, a urządzenie jest produkowane w Polsce. Czyli możecie Państwo liczyć na odpowiednią jakość, która, miejmy nadzieję, bardzo Wam się spodoba. I tak dla przykładu otwieram sobie klamrę blokującą i podnoszę piękny, wyściełany element, który utrzymuje nam pistolet do czyszczenia. Pistolet do czyszczenia laserowego jest to jedno z najlepszych rozwiązań, które w tej chwili posiadamy, sprawdzone już w innych rozwiązaniach laserowych. Jest to system dwuosiowy, wyposażony w bardzo dobrą optykę, wiele funkcji skanujących, które Państwo zapewne na filmie widzieliście jako tak zwane ścieżki lasera i pięć metrów światłowodu. System pięćset G wyposażony jest w dziesięć metrów światłowodu, a system trzysta G wyposażony jest tak samo jak system dwieście, wyposażony jest w pięć metrów. Układy optyczne pistoletu, mechanika oraz jakość światłowodu to kluczowe elementy urządzeń laserowych. Dzięki temu, że korzystamy z bardzo dobrej optyki, nasze urządzenia mają dobrą albo bardzo dobrą jakość obróbki powierzchni. Oczywiście wewnątrz sercem urządzenia jest wysokiej jakości źródło lasera, które występuje aż w sześciu różnych typach charakterystyk, o czym powiedziałem przed chwilą.
Jeśli chodzi o dostęp serwisowy do urządzenia, jest to zrealizowane bardzo prosto. Otóż w każdym momencie możemy uzyskać dostęp bezpośrednio do urządzeń elektronicznych pracujących wewnątrz, dzięki temu, że pojemnik na pistolet jest odseparowany od urządzenia. Oczywiście na koniec pracy możemy układ zabezpieczyć i zamknąć, a ja teraz zaprezentuję tył urządzenia, aby pokazać Państwu, jakie rozwiązania znajdują się w tym systemie. System czyszczenia laserowego Lightwave Systems, tylna strona urządzenia, tak jak mówiłem, uchwyty. Uchwyty są wykonane w taki sposób, aby można było łatwo wnosić urządzenie po schodach. One nie są symetryczne. Możemy wybrać sobie odpowiednią stronę. Jest to, jeśli chodzi o przód i tył, bardzo ułatwione. Z boku są symetryczne, przód i tył specjalnie są niesymetryczne. Tutaj mamy system zasilania gazem. I teraz, co jest bardzo ważne, ten system pracuje na podwójnym zasilaniu. Może być to powietrze, może być to argon, ale układy są podwójne. Na kolejnym filmie postaram się wytłumaczyć, jak to funkcjonuje. W każdym razie z tej strony znajduje się system przygotowania powietrza, podwójna filtracja, pięć mikronów i zero przecinek trzy mikrona. System kontroli prawidłowości ciśnienia, bo przypominam, że system chłodzony jest powietrzem. To jest innowacyjne rozwiązanie, przede wszystkim skoncentrowane na pistolecie. Jest podwójny obieg chłodzenia, ale również o tym później. Z tej strony mamy wyjście zasilania. Co ciekawe, jest to stabilizowane zasilanie do mocy aż do dziesięciu kilowatów, chociaż urządzenie pobiera znacznie mniej prądu, bo przy mocy wyjściowej około trzystu watów, moc pobierana to zaledwie dwa tysiące watów. To jest bardzo ważna informacja, że nie potrzeba w tym akurat przypadku wielkich agregatów prądotwórczych. Urządzenie jest bardzo skuteczne, nawet przy takim zasilaniu dwieście trzydzieści woltów. Zasilanie specjalnie przystosowane przemysłową wtyczką do stabilizacji napięcia, o tym później. I tak jak mówiłem, dwa obwody gazu, które docierają do pistoletu. No i oczywiście bezpiecznik, który zabezpiecza urządzenie. Jeśli chodzi o stabilizowanie zasilania przy zastosowaniu urządzeń, to nie tylko urządzenia laserowe, systemy do czyszczenia laserowego czy spawalnicze, naszym zdaniem powinny mieć stabilne zasilanie. Dzisiaj, w naszych czasach, kiedy fotowoltaika stała się praktycznie standardem, wraz z rozwojem tej techniki okazało się, że występują bardzo poważne, nierzadko wykraczające poza obowiązujący standard wahania zasilania. Nasze systemy są zabezpieczone przeciw takim zdarzeniom. Dzięki temu możecie Państwo spokojnie i bezpiecznie pracować, ponieważ urządzenia są wyposażone w specjalne stabilizatory zasilania, które nie tyle są elektroniczną formą stabilizacji, są również specjalnie stabilizowane serwomechanizmami, a więc posiadają w sobie stabilizatory serwomechaniczne.
Chciałem Państwa zaprosić do zapoznania się z naszą ofertą. Urządzenie jest bardzo interesujące, bardzo ciekawe. Jest to nowoczesna technologia, technologia, którą promujemy już od lat. Wyprodukowaliśmy już niemało urządzeń, sprzedaliśmy już niemało urządzeń i mamy bardzo zadowoloną rzeszę klientów. Zapraszamy, dołączcie do nich. Będziemy bardzo zadowoleni, jeśli będziecie korzystać z naszych urządzeń. A warto.